Siema. Ciemno jak w dupie, ale wyszłam. Może nawet lepiej, że ciemno, nie, nie widać moich niezrobionych brwi. Wyszłam na szybki spacer. Jest bardzo zimno. Czasami wieczorami są, w nocy są ym, temperatury minusowe. Ale wyszłam szybko przewietrzyć trochę ten pusty łeb. Nie lubię zaglądać do wiad- i oglądać żadnych wiadomości, ale dzisiaj zajrzałam sobie w internety i znalazłam artykuł o tym, jak to Zjednoczone Królestwo przygotowuje się na, na falę tego gówna, która ma nadejść. I powiedzieli, że szykują nowy szpital w jakimś takim budynku Expo, no nie wiem, co, coś w stylu jakby u nas w Poznaniu nagle wstawili tysiące łóżek do, do budynków y, Międzynarodowych Targów Poznańskich. Wyobraźcie sobie to. Tak się Anglia przygotowuje na, na falę. Nie ukrywam, zmartwiło mnie to trochę, ale też uświadomiłam sobie, że ja tak jakoś trochę chyba żyję, jakby to wszystko działo się tam, a ja tu to jestem ja, w takim moim małym świecie z moją rodziną, z moim kotem, którego od dwóch dni nie ma, bo skurczybyk znowu gdzieś polazł. Nie wiem, u których sąsiadów mieszka w tej chwili, w którym hotelu się zabawia. W każdym bądź razie traktuję jakoś to wszystko tak, jakby to się tam gdzieś działo, z dala ode mnie. I chyba, chyba to właśnie pomaga mi trochę przetrwać, tak sobie myślę. Bo wiadomo, że w końcu to wszystko się skończy, wróci do normy i tyle. Musimy po prostu na razie dbać o siebie i robić z naszymi dniami to, co możemy. Nie będę wam mówiła, co macie robić ze swoim wolnym czasem, bo każdy go sobie organizuje tak, jak chce.
Ja się zarzekałam, że uu, będę sprzątać. Będę sprzątać jak dzika. Na razie tylko wannę udało mi się wyszorować, więc mam bardzo dużo do nadrabiania. Yy, mój mąż wysprzątał ogród. Trochę dostał opierdol ode mnie, bo stwierdziłam, że powinien sobie trochę dawkować tą robotę, a nie tak na jeden raz wszystko i teraz leży na kanapie. Leży i śpi. Dobra, słyszycie te owce? O, słyszycie? Nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem, czy będzie. Be. Nie wiem, czy je, nie wiem, czy je widzieliście. W każdym razie stoją owce ze swoimi małymi jagnięcie, jagniątkami i nie mają pojęcia o tym, co się dzieje tutaj u nas. Dobra, no to tyle. Tyle na dzisiaj. Miałam nie nagrywać, ale jednak nagrałam coś. Całuję wszystkich super mocno i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się, jedzcie zdrowo, odpoczywajcie i szanujcie się. Buźka, buźka kochani. Pa, pa, pa.